W owym czasie Jezus mówił do tłumów. Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. I mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie. Trzeba nam zająć miejsce uczniów i prosić Chrystusa, żeby osobno objaśnił nam wszystko, co mówi w przypowieściach. Przypowieści w prawie, w, w, w rzeczywistości nie są tak proste, jakby się wydawały. Jak to alegorie, jak to metafory. Trzeba uchwycić, co zamierzał powiedzieć autor, żeby dobrze tę metaforę wyjaśnić. I co więcej, każda z tych przypowieści zawsze podaje jakiś profil, jakiś aspekt tego, o czym Chrystus mówi. Dzisiaj słyszymy dwie przypowieści o Królestwie Bożym. No i najpierw trzeba byłoby zadać sobie pytanie, co się kryje pod tym sformułowaniem, pod tą nazwą Królestwo Boże. Niby to oczywiste, ale zdaje się, że wcale takim nie jest. Chyba najprostsze tłumaczenie tych słów Królestwo Boże to po prostu wypełniona wola Boga. Tam, gdzie się realizuje Boży zamysł, tam, gdzie się spełnia Boża wola, tam faktycznie mamy do czynienia z Królestwem Bożym. Tam On panuje. Tam On jest tym, który dzierży władzę i ten, który tę władzę sprawuje.
Pierwszym miejscem, jeśli tak można powiedzieć, a może lepiej pierwszą cząstką stworzenia, w którym realnie została wypełniona wola Boga, to Chrystus. I On jest początkiem Królestwa Bożego na ziemi. Potem widzimy, jak ono się rozszerza na Jego matkę, na świętych i na tych wszystkich, których On włącza w jedność z sobą, także i w ich życiu, w ich codzienności realizuje się Boży zamysł. I teraz, żeby te przypowieści faktycznie wybrzmiały, potrzeba zrezygnować z takiej perspektywy, która często jest nam bliska, z tego co się orientuję, z perspektywy walki. Że oto Królestwo Boże jest czymś, co walczy w nas albo z nami, z tym wszystkim, co po naszej myśli. Trzeba wrócić do początku. Królestwo Boże, wypełniona wola Boga, to jest najlepszy ekosystem, najlepsze miejsce, najbardziej takie wymierzone na naszą miarę do tego, żebyśmy mogli stać się tym, kim faktycznie w Bożym zamyśle jesteśmy. Nie chodzi tu o to, że Królestwo Boże panuje w nas w taki sposób, jak królowie panują nad jakimiś innymi narodami. Tutaj nie ma najazdu, wojny, jakiejś dominacji. Wola Boża w ten sposób nie działa w świecie, a w szczególności w świecie ludzi. On nie siłą wprowadza swoje królestwo, ale w takim zdumiewającym przyporządkowaniem tego, kim jesteśmy, do tego, czego On chce. No bo On jest naszym Stworzycielem. I tak nas stwarza, bo to dzieje się wciąż, że jesteśmy dopasowani do Jego woli. I najlepszym miejscem, najlepszym właśnie środowiskiem naszego wzrostu jest bycie w Jego woli, w Jego zamiarze. Jego wola nie jest czymś, co nam zagraża, czymś, co nas czegoś pozbawia, czymś, co jakoś czyha na naszą wolność. Przeciwnie. Jego wola jest dopiero tym, co pozwala naszej wolności zaistnieć. Tym, co pozwala naszą wolność wykorzystać do tego, żebyśmy faktycznie osiągnęli pełnię. Żebyśmy byli tym, kim jesteśmy w Jego oczach i w Jego zamyśle. A On chce dla nas pełni. I to jest jakoś, myślę, powiedziane w symboliczny sposób w tym obrazie ziarna, które wpada w ziemię. No ziemia jest dla ziarna tym, w czym ziarno przebywać musi, żeby złożyć, żeby wydać owoc, żeby wydać plon.
Gdyby to ziarno, wpadłszy w ziemię, było obrażone, że akurat w takiej glebie, a nie w innej, że akurat w takim miejscu, a nie w innym jest złożone, i gdyby swoją energię wykorzystywało na to, żeby narzekać i żeby się nie godzić z tym stanem, w jakim jest, to wówczas faktycznie nie wydawałoby plonu, tylko jakoś zamknięte w sobie zostawałoby samo. Podobnie może dziać się z nami. Przecież nikt z nas nie wybrał sobie ani momentu, w którym pojawił się w czasie, ani nie pracował nad tym, w jakich okolicznościach, w jakim miejscu, w jakim domu, w jakiej rodzinie się pojawił. Nikt z nas nie wymyślił samego siebie i nikt z nas nie stworzył samego siebie. Zostaliśmy rzuceni w ziemię, jak owo ziarno. Ale rzuceni nie przypadkiem, tylko przez kogoś, kto wie, co jest dla nas dobre. I wszystkie okoliczności, kiedy postrzegamy je z tej perspektywy, okoliczności naszego życia okazują się dobrym miejscem do wzrostu. Okazują się właściwym miejscem do tego, żebyśmy osiągnęli pełnię. Tylko trzeba nam, zamiast się buntować, przyjąć to, że to jest zamysł Bożej woli. On wie, czego nam potrzeba, żebyśmy się stali tym, kim być mamy. I to jest pierwsza rzecz, która wydaje się tutaj istotna. Ale druga, która się pojawia w tym zdaniu, czy śpi, czy czuwa, czy we dnie, czy w nocy, nasienie kiełkuje, a on sam nie wie jak. Tutaj jest ukryta jakaś druga część tej prawdy o Bożej woli. Taka mianowicie, że to wszystko, co jest nas wzrostem w Królestwie Bożym, w tym przyjmowaniu Bożego zamysłu w stosunku do nas samych, jest darem. Nie jest czymś, co wypracowujemy. Nie jest czymś, na co zasługujemy. Nie jest czymś, co jesteśmy w stanie zrobić sami z siebie. To ziemia sprawia, że ziarno rośnie. Ziemia sama z siebie wydaje plon, mówi Chrystus. A mówi to w stosunku do Królestwa Bożego, czyli do woli Bożej. To jest bardzo istotna prawda naszej wiary, że przede wszystkim jesteśmy obdarowani. I to nie tylko darem stworzenia, nie tylko okolicznościami, w których się pojawiliśmy na świecie i w których wzrastamy, ale również to wszystko, co w nas jest dobrem, rośnie dzięki temu, że to przyjmujemy.
Powiecie zgodnie z prawdą, że przecież, żeby wypełnić wolę Bożą, to trzeba się napracować. I nieraz trzeba z czegoś zrezygnować, nieraz trzeba się przeciwstawić takim spontanicznym, wręcz mechanicznym jakimś odruchom, które w nas się pojawiają. Nieraz trzeba się wytężyć. Ale to nie jest istota rzeczy. Nie ten wysiłek, który podejmujemy, jest tutaj tym, co najistotniejsze. To wszystko jest tylko warunkiem do tego, żeby dobro, które Bóg nam daje, mogło w nas wzrastać. Tych z was, którzy byliście na klubie Czytaj w drodze i czytaliście Józefa Piepera Odpoczynek i kult, to przepraszam, że cytuję bez wskazania źródła, ale faktycznie o tym jest ta książka i serdecznie wszystkim ją polecam. O tym, że nasz wysiłek jest warunkiem, jedynie warunkiem do tego, żebyśmy mogli przyjąć dar. Dar tego Bożego wzrostu w nas. I owszem, niekiedy jest tak, że się zmagamy z różnymi wyzwaniami, które stają w naszym życiu. Ale zamiast traktować je jako jakieś kłody, które Bóg w swojej opatrzności rzuca nam pod nogi, potrzeba je potraktować jako pomoc do tego, żeby to, co On zamierzył, w nas naprawdę urosło. I kiedy przyjrzycie się różnego rodzaju walkom, które prowadzicie w waszym życiu, tym walkom w codzienności i tym wobec jakichś faktycznie wielkich wyzwań, ponad takich e, zwyczajnych, zobaczycie, że one przynoszą owoc, którego nie zamierzaliście i którego nie wymyśliliście. Który faktycznie pojawia się dlatego, że pozwalamy, żeby Bóg w tych okolicznościach w nas działał. I te okoliczności są tylko właśnie tym warunkiem do tego, żeby mógł Bóg nas obdarować tym, co sam zamierza. Dalej słyszymy, że to ziarno jest najmniejsze, to jest odwołanie się do żydowskiego przysłowia, ze wszystkich nasion na ziemi, ale wsiane w ziemię staje się większe od innych jarzyn, wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. Te ptaki podniebne to od samego początku teologii katolickiej, czyli od ojców Kościoła, były rozczytywane jako symbol duszy. Jako symbol duszy. To Królestwo Boże, które w nas rośnie, staje się miejscem schronienia dla innych. Staje się miejscem przygarnięcia tych ptaków podniebnych, duszy innych ludzi.
Jeśli sami uczymy się patrzeć na siebie nie w takim czysto materialistycznym spojrzeniu, kiedy przykuwamy naszą uwagę do tego, to, co tymczasowe, ale zaczynamy widzieć Królestwo Boże pod powierzchnią tych różnych zmagań i tych różnych doświadczeń w naszym życiu, tych okoliczności naszej codzienności, to wtedy też dla innych stajemy się tego typu schronieniem, że możemy im pomagać w ich duchowej drodze. I znowu to jest dar. To jest dar. Najpierw ten, który przyjmujemy, ale potem ten, który dajemy. I w ten sposób stajemy się faktycznie Królestwem Bożym, czyli Jego wola w nas się wydarza i stajemy się do Niego podobni. I to jest ten rozmach Bożej wizji naszego kresu i naszego przeznaczenia. Że ostatecznie chodzi o to, żebyśmy do Niego stali się podobni. Coś niewyobrażalnego. I tyle o przypowieściach. Ale jesteśmy na mszy świętej, niedziela się toczy i pomyślałem sobie, że dobrze byłoby, żebyśmy też na tę mszę świętą, w której bierzemy udział, spojrzeli z tej perspektywy. Z perspektywy Królestwa Bożego, które jest darem dla każdego z nas. Posłuchajcie tego, co jest mówione podczas mszy przez księdza, a zobaczycie, że ta perspektywa jest w samym rdzeniu tego rytuału, który często traktujemy jako obowiązek. Jak wielokrotnie podczas mszy pojawiają się takie frazy, które właśnie świadczą o tym, że chrześcijanie są zdumieni tym, jak bardzo są obdarowani. Dzisiaj, dziękując Asi i Natalii za śpiew i prosząc was o to, żebyście wspierali, jak tylko możecie, głośno i nie fałszywie śpiewem nasze kantorki, to chciałbym prosić, żebyśmy nie śpiewali na ofiarowanie. Ponieważ na ofiarowaniu jest pierwszy ten moment, kiedy słyszymy, że to, co otrzymujemy od Boga, kiedy przyjmiemy to od Niego i poddamy tej pracy ludzkiej twórczości, to to stanie się Bożym darem. Bożym darem o niewyobrażalnej wartości. Chlebem życia i napojem duchowym. Ten chleb życia to nic innego jak ten chleb, o którym mówi Chrystus w szóstym rozdziale Ewangelii Świętego Jana. To On sam. I dalej, chociażby w modlitwie eucharystycznej, dzisiaj akurat użyję drugiej, a nie pierwszej, waszej ulubionej, ponieważ tam pojawia się takie zdanie, że dziękujemy Ci za to, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. To jest Boży wybór i Boża łaska, która nas spotyka, że możemy Go rozpoznawać i Jemu służyć.
Zresztą nawet w Ojcze Nasz, kiedy pomyślicie o tych przypowieściach i rzucicie ich światło na wezwania Ojcze Nasz, to zobaczycie, że to współbrzmi. Że tak naprawdę modlimy się o to samo, o czym słuchamy w tych przypowieściach. Eucharystia jest cała przeniknięta tym myśleniem, że jesteśmy obdarowani. I teraz najważniejsze i znowu odniesienie do odpoczynku i kultu Józefa Piepera. Zostaliśmy stworzeni do tego, żeby być obdarowani. Co to znaczy? To znaczy, że w najgłębszym sensie zostaliśmy stworzeni do odpoczynku właśnie. Odpoczynku, który jest bardzo blisko kontemplacji. Kontemplacja może wam się wydawać tym, co jest zarezerwowane dla mistyków. Nic bardziej mylnego. Każdy z nas, jeżeli tylko trafi do nieba, to się okaże, że do tego został stworzony. A już tu na ziemi można tego próbować. Bo czym jest kontemplacja? Kontemplacja, czyli ten, jak się mówi, najwyższy rodzaj modlitwy, to jest ostatecznie przebywanie w Bożej obecności. Contemplum, czyli ze świątynią. Staje się świątynią Bożej obecności. W świadomości Bożej obecności przyjmuje Jego działanie w sobie. Kontemplacja jest też darem. Nie jest czymś, co mistyk sobie obecność i trwać w Jego świadomości Jego obecności. I to jest najgłębszy rodzaj odpoczynku. Odpoczywanie w Bogu. I po to dostaliśmy tę niedzielę, żebyśmy na to znaleźli czas. Żebyśmy na to czas przeznaczyli. Dać Bogu czas, żeby On we mnie działał, żeby On mnie obdarowywał i żebym ja mógł w Nim odpocząć. I niech nam tak się stanie. Amen.